E, historyjka, część czwarta. E, historyjka Amexów. Więc zaczynajmy. Zaczynajmy! Już nam się znudziło, Sisters. Poczekajcie. Gdzie macie ten telefon? Przystanek Tot Tot City. Chodź, córcia, musimy wysiąść. Ale no gdzie jest mój telefon? Ale my nie wiemy. Może tu te banie zabrały nam. No to ja będę musiała nowe kupić. W sumie wy będziecie musieli, bo wy zgubiliście. Mm, mogłam wam nie dawać tego telefonu. O, zaraz pójdziemy do ciao, ciao, ciao. Teraz was pilnuję. Bo ty jesteś grzeczna, ty będziesz, a ja cię pilnuję. <laughs> Dzień dobry. Dzień dobry. Ej, ej, jesteś... Jestem Ewelina. Jestem Ewelina, a ja Amelka. Jesteśmy od teraz przyjaciółkami. Chcecie u nas y, zamieszkać w Ciauciauciu? No poprosimy. Rozgościcie się do, u nas, ok? Też mam małego dzidziusia oraz męża, męża to nie mam, więc przyda nam się dodatkowy y, chłopak do pomocy. Oczywiście i dzieci, które się przydadzą do zabawy z moim. Jest minimalnie e, mu, e, starszy, e, młodszy od wasze, e, e, od waszych, bo jeszcze nie ma nawet włosów, ale jest mega fajny. Dobrze, a czemu pani jest to, to City było pani? E, dlatego, że ja chciałam pojechać za, za oczywiście nasze rodzinne miasto, a, a, a babcia podjęła decyzję, że popilnuje małego. A bo jeszcze macie babcię, okej. To fajnie. Jestem głodny. Głodny jesteś? To trzymaj zdrowego pomidorka. Eee. Coś nie pasi? No jedz, no i co? Dobry, co nie? <gasps> Jezu, jaka emotka. Matko, jak się przestraszyłam. Dobrze, więc już...
O, wysiadamy, bierzemy bagaże i trzymaj piłkę. A my bierzemy bagaże. Ja wezmę chipsy oraz... Nie, po prostu je zjem. Tak. Dobrze i dobra, no to idziemy. Tutaj będzie nasz pokój. Bo w końcu yy, Ewelina nas przyjęła. Dobra, skończyłam jakby co swój pokój. I oczywiście mojej rodziny. O. Planuję nie wracać. A to pokój jest Eweliny oraz jej, jego dziecka. Jej, oczywiście. Udajmy, że to jest tajne yy, pomieszczenie, ok? Mm. Tutaj jeszcze kawusia. Czyli są tylko te pomieszczenia, które widzisz oprócz tego, tylko że te pomieszczenie to tylko mają y, wstęp y, Amelka i mój brat. Dobrze. Dzieciaki, to nie jest nasz pokój, prawda? Nie, nie jest. To jest wasz. <gasps> Basen! I w końcu mamy oddzielne sypialnie. I widać było, że widać, że ja tu śpię. A ty tu. Ja mam bardziej, jak nawet moja rybcia jest. Ej, no ja miałam, ja miałam tutaj wejść. O. No. Uhu. Dobra, dzieci już śpią. Jest już noc. Dobra, ledy nie świecą. Dobra, cicho, po cichutku. No to jeszcze szybko się umyjemy i wyszykujemy. Dzieci, myjemy się. Dobrze. Nie. Mhm. Teraz ponoć tutaj myjemy. Oj. Okej, dobra. Pójdę po jakiś szampon. To będą chyba idealne, bo tu jest, że dla dzieci. Dobrze. O.
Dobrze. Już chodźcie tu. No i to możecie już iść spać sobie. My trochę zgasimy. Tylko zostawimy jeden L E D. Nie, zgasimy wszystko, zostawimy jedno, jedno światło. Okej. Więc teraz ja się idę kąpać. Ty też idziesz, yy, bracia? W sumie, w sumie możemy... Czuję się jakby, jakbyś ty był moim mężem. Ja też tak czuję. A może będziemy razem i to nie będzie... Tak! Tak będzie najlepiej, że to będą niby nasze dzieci. To będzie... Okej, dobra. To jesteśmy od dzisiaj małżeństwem. Ja matką, ty tatą. Dobrze, to ja się idę tutaj kąpać. Ja tu. Ech. O, ktoś dzwoni. O nie, to ktoś dzwoni i chce mnie, mnie ma za pięć minut zebranie, szybko, muszę się pakować. Dobra, ty idź. Dobra, czekaj. Ty też może się ubierz. No okej. Dobra. Uff, myślałam, myśleliśmy, że nie zdążymy na jedzenie w tajnym. <gasps> Wygraliśmy tyle? To zależy, gdzie klikniesz, taki wynik. Okej. Teraz jemy. Wiesz co? Może i jesteś moim bratem, ale to nie znaczy, że możemy być razem.
Tak jakby parą. Bo ta, ta struktura prawie by chciała mi cię odebrać. W ogóle jej jeszcze nie ma. Moim zdaniem przyjaciółka, ale chciała odebrać mi ciebie. Rodzeństwo, ale jakby teraz nie byłbyśmy parą, to i byśmy byli rodzeństwem, byśmy powiedzieli jej, to by pewnie ciebie poślubiła. Co? Załóż to. Dobra. Kochamy się. Ej, zostaw to dziecko. Nie, ona mi dokucza. Nie ma słów. Idźcie już spać. Dobrze. Ups. Ona mnie bije. Ona mnie biła. <laughs> Dobra, my się rozbieramy. Okej. O. A jak chcecie następny odcinek yy, czwarty lub piąty yy, Rodziny Amexów, to, zosła, to, to zostawcie dużo łapek w górę i na pewno będzie. Więc pa! Ui! Pa wszystkim. Jestem głodna, więc jeju. Pa wszystkim.